Jesteśmy w drodze do Jerozolimy, a wy oglądajcie Cuda Każdego Dnia, serio!
Naprawdę warto!
Polskie Radio, ChristianCulture T V. Żyj w mocy słowa. Słuchaj, subskrybuj, udostępniaj.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Wakacje to czas odkrywania Boga w naturze. Jesteś już może po swoim urlopie? Jak minął?
A może wszystko jeszcze przed tobą? Tak czy inaczej, lato to czas, kiedy instynktownie zwalniamy tempo, zaczynamy nieco odpuszczać swoje obowiązki.
Mamy ochotę poleniuchować, poczytać zaległe książki albo rzucić się w wir wakacyjnych atrakcji.
Zauważyłam, że przez to czasem odpuszczam sobie również duchowo.
Rozleniwienie albo przeciwnie, mocno wypełniony plan zwiedzania powodowały, że nagle brakowało czasu dla Boga.
Ale wiesz co? Bóg cieszy się, kiedy możemy wyjechać i odpocząć. Chce być z nami także wtedy i pragnie, byśmy dzielili z Nim swoją radość.
Czy myślisz, że możesz z Bogiem posiedzieć na plaży?
A może w lesie, wczesnym rankiem, razem z Nim posłuchać śpiewu chwalących Go ptaków?
Czy w hamaku na tarasie?
Może podczas oglądania wspaniałego zachodu słońca pobyć w społeczności pełnej ciszy ze swoim Ojcem, który obdarza cię ciepłem, ale też dba o twój odpoczynek nocny?
Wprowadź Boga w ten wolniejszy letni rytm dnia.
Odkrywaj Go w cudownej naturze, którą stworzył, w ludziach, których będziesz spotykać.
Zwróć uwagę na otaczające cię szczegóły, wyjątkowość egzotycznych zwierząt, roślin.
Jak pięknie i celowo wszystko zostało stworzone, zaplanowane.
I oddawaj Mu chwałę. Dziękuj za wszystko.
Uwielbiaj Go za to, kim jest i jak bardzo troszczy się o ciebie.
Jeśli nie możesz nigdzie wyjechać, zaplanuj sobie mimo wszystko czas, choćby tę jedną godzinę dziennie na odpoczynek i cieszenie się Bożym stworzeniem.
Wyzwanie jest również dla ciebie. Życzę ci wspaniałego czasu odpoczynku i cieszenia się otoczeniem.
Rodziną, przyjaciółmi i przede wszystkim obecnością Boga. Odkrywaj Boga poza codzienną rutyną. On z pewnością zaskoczy cię swoją fascynującą osobą.
Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.
Kochana, musisz to zobaczyć, to jest mój ulubiony kanał na YouTube.
Wow, ja też subskrybuję Osobowość Plus.
Subskrybuj i ty!